Fat Burning, zajęcia ogólnorozwojowe, ogólnowzmacniające, skierowane głównie na spalanie tkanki tłuszczowej. Głośna muzyka na zajęciach dodaje nam energii, w grupie razem ćwiczymy, wzmacniamy właśnie całe ciało, spalamy zbędne kalorie. Tak w skrócie mniej więcej to wygląda. Tempo jest podkręcone na maksa. Oczywiście w miarę swoich możliwości i sił wszystko wykonujemy. Nikt nie stoi nad nami z batem i nas nie pogania, także na pewno nie ma się czego bać. Z zajęć na zajęciach coraz łatwiej jest nam wykonywać wszystkie ćwiczenia, utrzymać tempo od początku do końca. Czasami nawet trener oszukuje i gdzieś tam musi bokiem pochodzić, żeby złapać 2-3 wdechy, <laughs> także spokojnie. Zapraszamy zawsze, czy to młode osoby, czy starsze, w różnym wieku. Nie ma się absolutnie czego bać. Wszystko jest tak poprowadzone, żeby każdy po prostu dał radę na tych zajęciach, także absolutnie nie. Wiek to tylko liczby. Fat Burning odbywa się we wtorki o godzinie 20:15, natomiast gdyby ktoś jeszcze chciał dołączyć się na inne zajęcia, żeby troszkę więcej poćwiczyć, to na przykład czwartki, godzina 17, Full Body Workout. Tam wzmacniamy całe ciało. Tempo jest może troszeczkę wolniejsze, więc warto przyjść zobaczyć. Może sobota, godzina 8 rano. Jak ktoś lubi rano wstawać, to też serdecznie zapraszamy. <laughs> Warto sobie ściągnąć aplikację i szybciutko zarezerwować miejsca na zajęcia, ponieważ rozchodzą się jak ciepłe bułeczki.